Cześć! Po dwóch miesiącach odwiedziliśmy Piotra, aby sprawdzić, jak prezentuje się odmiana DUPLO. Zapraszam na materiał. Cześć Piotr.
Cześć.
Widzimy się po dwóch miesiącach. Chcieliśmy zobaczyć efekt naszej współpracy. Co wykonałeś na rzepaku, po kolei, co było w tym polu robione, jakbyś nam to przybliżył. Zacząłeś od korekty zachwaszczenia. Był, były chabry, były rumiany. I chciałbym Ciebie spytać, jak ten zabieg oceniasz? Kiedy on był wykonany w ogóle?
Zabieg był wykonany dwudziestego trzeciego marca.
Mhm.
No cóż, te mniejsze chwasty zostały zniszczone całkowicie. Te większe pokręciło je, nie zawiązały kwiatostanu, więc nie stanowią zagrożenia.
Nie stanowią zagrożenia jeszcze. Co zrobiłeś następnie? Jaki zabieg wykonałeś?
No, kolejnym waszym zaleceniem było zastosowanie Fortestimu Beta do regeneracji.
No tak, po tym przypaleniu R S M-em, tak?
Dokładnie.
Głównie o to chodziło, ale też wspomóż roślinę. I jak oceniasz ten zabieg?
Oskarze, po zabiegu, który był wykonany dwudziestego piątego marca, przyszły, przyszło parę ciepłych dni i momentalnie było widać działanie tego Fortestimu.
Mhm.
Bardzo, bardzo szybko regenerował się ten rzepak.
Czyli rozumiem, że ten produkt zagości u Ciebie w gospodarstwie w przyszłości.
Na pewno tak, na pewno tak.
Fajnie. I co kolejnie wykonałeś? Jaki zabieg był kolejny?
Kolejnym zabiegiem było skracanie, regulacja.
Tak, nasze zalecenia były, żeby zrobić to na dwa razy, tak też zostało wykonane. Zdecydowaliśmy się tak na takie zabiegi, ponieważ wtedy w nocy pojawiały się lekkie przymrozki
Tak, przygruntowe przymrozki były.
i nie wiedzieliśmy, jak po prostu substancja zadziała w takich warunkach. I powiedz mi, jak oceniasz ten zabieg i po ilu dniach był drugi zabieg?
Zabieg na, na skracanie pierwszy był wykonany dwudziestego szóstego marca, kolejny był po sześciu dniach. Trafiliśmy w punkt z tym, z tym zabiegiem, gdyż zostawiłem sobie okno i, i tak, tak, i widać olbrzymią różnicę.
Tak, widzi, widzieliśmy różnicę, ale jak to wpłynęło, tak?
Przyhamowaliśmy, przy, przyhamowaliśmy, przyhamowaliśmy pęd główny. Jest, dzięki temu wytworzyło się dużo bocznych.
Znaczy rozwój pędów bocznych był i teraz widzimy tego efekty.
Rozwój, tak,
Dobrze.
Ja tylko dopowiem, że no niestety w Polsce widać rzepaki, które gdzieś zabieg był troszkę później wykonany i ten pęd główny zdominował plantację i, i tego tu na szczęście nie ma. Piotr, marzec tutaj u Ciebie, w sumie jak w całej Polsce, był bardzo suchy i nasze zalecenie były, aby dokarmiać rzepak możliwie często nalistnie. Powiedz mi, jakie, jakie dokarmianie wykonałeś jeszcze?
No czterokrotnie był wykonywany zabieg borem z siarką.
Czyli słuchałeś nas często, bor podać, bo jest mało mobilny, dobrze.
Dokładnie. No i tak, i, i, raz, i raz poszedł nawóz mikro, makro dolistnie.
A jeszcze jakieś kompleksowe rozwiązanie? Dobrze, i, i, i to też fajnie nam podziałało. A powiedz mi, no później faza zielonego pąka, bo jest teraz takie, są takie zalecenia, my się też do tego przykładamy, że pomiędzy skracaniem a wykonaniem zabiegu na płatka robi się luka. Zalecaliśmy Tobie podanie fungicydu. Jaki produkt zastosowałeś?
Do, dokładnie. Zastosowaliśmy dafnę w dawce pół litra na hektar. Yy, I tak, walczyliśmy ze szkodnikiem, <laughs> ze słodyszkiem rzepakowym.
Coś jeszcze w fazie zielonego pąka? Ze słodyszkiem. No tak, przekroczył próg szkodliwości, bo dzwoniłeś wtedy do mnie, e, zrobiłeś zabieg, e, jeszcze później walczyłeś ze słodyszkiem, czy ten jeden wystarczył?
Yy, tak, był jeszcze jeden zabieg wykonywany, jeszcze nie dał spokoju.
Jeszcze nie dał spokoju. Tak. No i dzisiaj jak sobie chodzimy, to praktycznie e, słodyszka nie widać, e, czyli myślę, że już zakończył inwazję na Twoim polu. E, Piotr, ten rzepak naprawdę fajnie dzisiaj wygląda. E, nasze zalecenie jest, aby ochronę kwitnącego rzepaku wykonać dwuetapowo. E, jesteś po pierwszym zabiegu. E, powiedz Państwu, czym wykonałeś pierwszy zabieg, a jakim produktem wykonasz drugi i w jakim odstępie czasu, no i dlaczego.
Yy, pierwszy zabieg został wykonany preparatem Treso.
Czyli postawiłeś na nowość.
Tak,
Będziemy oceniać skuteczność preparatu.
dokładnie.
I kiedy go wykonałeś, pamiętasz?
Yy, trzy dni temu.
A, czy jesteś świeżo po zabiegu, fajnie. Czym będzie drugi zabieg i kiedy?
Yy, drugi zabieg będzie wykonany preparatem Aspic R. Yy, myślę, że około dwóch tygodni, yy, dwóch, trzech tygodni do...
Dwóch, trzech tygodni. W zależności jak rzepak będzie kwitnąć, jak, to będziemy obserwować, natomiast chodzi o to, żeby zachować ciągłość w ochronie rzepaku, żeby nie zaprzepaścić tego, co, co rośliny na dzień dzisiejszy zbudowały.
Dokładnie. Co już zbudo- co już zbudowaliśmy.
Yy, Czyli można powiedzieć, że ochronę fungicydową kończymy drugim zabiegiem yy, i pozostaje Ci pilnować już tylko szkodników łuszczynowych, owaczy, pryszczarka, żeby nie zabrały nam plonu, cennego czarnego plonu.
Szkodników łuszczyn. Tak.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak wygląda dzisiaj rzepak i czekamy na efekt końcowy, czyli jaki uzyskasz plon.
Dokładnie.
No i czekamy za deszczem.
I czekamy za deszczem.